Hejka! Dzisiaj robimy odcinek specjalny Iwona Gotuje ze specjalnym gościem. E, to jest moja mama, Alinka, która dzisiaj razem ze mną pokaże Wam, jak zrobić pyszne danie wigilijne. E, będą to...
Pierogi drożdżowe z kapustką kiszoną, z suszonymi grzybkami, które same zbierałyśmy. I te pierogi nie będą gotowane, a będą smażone na oleju. No i myślę, że będą smakowały tak jak każdą poprzednią Wigilię.
No oczywiście. Zabieramy się do roboty. Zaczynamy od zrobienia ciasta drożdżowego. Zaczyn łączymy z mąką i wodą oraz odrobiną oleju. Dokładny przepis na ciasto drożdżowe znajdziecie w opisie filmu. Ciasto zagniatamy tak długo, aż nabierze jednolitej konsystencji i przestanie się lepić. Następnie przykrywamy je ściereczką i odstawiamy w ciepłe miejsce na godzinę do półtorej, aż podwoi swoją objętość. W tym czasie przygotujemy farsz. Grzyby leśne trzeba wcześniej namoczyć w gorącej wodzie, a następnie odsączyć i pokroić albo w paski, albo w kosteczkę, jak Wam wygodniej. Następnie rozgrzewamy olej na patelni, a kapustę kiszoną odsączamy z nadmiaru soku, żeby nie pryskał podczas smażenia. Następnie dodajemy kapustę i grzyby na patelnię, wszystko mieszamy i powoli, powoli sobie to się smaży, aż zmięknie i smaki się połączą. W razie potrzeby możemy dodać trochę oleju. Następnie doprawiamy pieprzem ziołowym, zielem angielskim i liściem laurowym. Pod koniec smażenia dodajemy świeżo mielony pieprz i podlewamy wodą po grzybach i czekamy, aż odparuje. Kiedy ciasto już wyrośnie, przestawiamy je na stół i za chwilkę zaczniemy wałkowanie ciasta.
W zależności, czy lubicie grubsze czy cieńsze pierogi, a tak rozwałkujcie ciasto. My zdecydowałyśmy się na takie kruche, delikatne i cienkie, więc jest to cienko rozwałkowany placek. Następnie wykrajamy kółeczka za pomocą szklanki albo specjalnej formy do tego. Pozostało nam już tylko nadziać pierogi farszem, szczelnie i estetycznie je zamknąć. Mama ma dużo doświadczenia w wyrabianiu pierogów, więc można tutaj podejrzeć, w jaki sposób je lepi, a robi to perfekcyjnie. Nie wiem, czy kiedyś się tego nauczę tak jak ona, ale próbuję. No i pozostało nam pierogi już usmażyć w gorącym oleju roślinnym. Pamiętajcie, żeby rozgrzać go bardzo mocno, wtedy pierogi nie będą chłonęły tak bardzo tłuszczu. Smażymy dosłownie chwilę na złoty kolor na obie strony. Usmażone pierogi kładziemy na ręczniku papierowym, żeby odsączyć nadmiar tłuszczu. Pierogi babci Gieni są już gotowe. Dzięki, mamo, że udostępniłaś mi przepis i pokazałaś wszystkim. Teraz Wy możecie sobie zrobić ten przepis na święta dla swoich rodzin, a my będziemy już degustować za chwilkę.
Dziękuję Ci również, że zaprosiłaś mnie do, do swojej współpracy.
Jeśli podobał się Wam nasz film,
To koniecznie dajcie lajka i subskrybujcie kanał Iwona Gotuje.
zostawcie komentarz.